Dzisiaj mamy bardzo ważną misję do zrealizowania, ponieważ będziemy szukali i szukały idealnego prezentu na Dzień Kobiet i pomogą nam w tym księgarnie. Znalazłam trzy księgarnie, znaczy znalazłam, wybrałam trzy księgarnie i każda z nich ma zakładkę specjalną na Dzień Kobiet i w nich były oczywiście polecenia dotyczące książek. Zamówiłam trzy książki i będziemy sprawdzać, czy podpadną mi do gustu i czy można je nazwać idealnym prezentem na Dzień Kobiet. Mam tam na podłodze bardzo duży syf, mam nadzieję, że go nie widać. To jest wyzwanie z pozoru proste, a tak naprawdę wcale nie aż tak proste, ponieważ przez dwa i pół dnia muszę przeczytać trzy książki. To jest całkiem sporo, a one wcale nie są takie, że mają tylko i wyłącznie dwieście stron. Więc takie sobie wyzwania robię. Dzisiaj, ponieważ jest Dzień Kobiet, to przeczytamy sobie książkę, która mnie najbardziej zaciekawiła spośród tych trzech, którą i tak miałam zamiar sobie kupować i i tak miałam zamiar ją czytać i jest jednym z tych gatunków, które ostatnio po prostu uwielbiam, więc myślę, że mi się strasznie spodoba. Dzisiaj na tapetę idzie ta książka. Bardzo będę wdzięczna, jeśli ktoś mi napisze w komentarzu, jak przeczytać zarówno nazwę tej księgarni, jak i imię osoby autorskiej, ponieważ ja koreańskiego nigdy się nie uczyłam, nie oglądałam dram i koreańskich i nie słuchałam K-popu, więc w ogóle nawet nie mam pojęcia, jak brzmi ten język, a wydaje mi się, że może być dosyć piękny. Książka ma około... około... ma trzysta osiemdziesiąt stron, więc może nam to zająć sporo czasu. Średni czas czytania tej książki według Lubimy Czytać to sześć godzin i pięćdziesiąt sześć minut. Także może być różnie, jeszcze patrząc na to, że ja chcę robić inne rzeczy <laughs> dzisiaj niż tylko czytać tą książkę. No ale cóż, sama sobie takie wyzwanie dałam i muszę mu po prostu sprostać. Także zabieramy się za czytanie tej oto książki. Git! Śmiesznie, bo ja tam mam lusterko i w sumie wid- mam w końcu podgląd. Kocyk świąteczny. Butelka wody jest. Zapytacie się, czemu butelka wody? Widziałam bardzo fajny trik, że akurat nie dotyka się telefonu podczas czytania książki, dopóki nie wypije się całej butelki. I to jest spoko, patrząc na to, że dzisiejszy dzień w większości musimy poświęcić czytaniu tej pięknej książki. Więc książka również jest. Cały komplet słuchawek na razie nie potrzebujemy, bo dopiero kiedy będę potrzebowała więcej bodźców, to je sobie założę. A na razie czytamy bez słuchawek. No. Wygoda przede wszystkim, pamiętajcie. Mówię to siedząc na pufie, która prawdopodobnie skręci mi kręgosłup, ale kto by się tym przejmował. Jestem już na setnej stronie. No i cóż mogę powiedzieć, nie zawiodę się na tej książce. Nie wiem, co by musiało się wydarzyć, aby mi się nie spodobała. No to jest literatura azjatycka. Ona jest dla mnie niesamowicie komfortowa i, i wyjątkowa na pewien sposób. Wschodnioazjatycka tutaj dodam, bo to głównie tutaj w moim przypadku akurat dotyczy literatury japońskiej, chińskiej oraz południowo-koreańskiej. I to, jak osoby pochodzące właśnie z tamtego regionu są w stanie opisywać rzeczywistość w tak ciekawy sposób i jakby Ujmować te wszystkie myśli, kreować tych wszystkich bohaterów i bohaterki, no ta książka jest super. A teraz na kolejne sto stron, tak myślę, zabieram Was ze sobą do kawiarni. No i kurczę, w tej książce też jest motyw kawy, um, ponieważ jest to księgarnia, w której również kawa jest serwowana, także myślę, że bardzo wczuję się w klimat, będąc tam. Jest zimno dzisiaj, wiesz? Ja nie wiem, czy Cię widać, ale tam pies macha ogonem, nie to, że gadam do siebie, znaczy do siebie też gadam, dosyć całkiem często, ale odkąd mam psa, to mówię, że, że to z psem gadam po prostu. Najgorzej jest, jak się na spacerze zapominam i zaczynam z nim gadać. Ale świeci. Kupiłam sobie kwiatki. Myślałam, że będą trochę bardziej rozkloszowane, ale jak się rozwiną, to będą śliczne. W ogóle nie wiem dlaczego, ale zawsze jak jest Dzień Kobiet, to jest mnóstwo tulipanów i nie wiem dlaczego akurat tulipany. Jeśli wiecie, to możecie dać znać, bo ja na przykład za tulipanami nie przepadam. Nie, nie lubię jakoś tych kwiatków. A goździki są piękne. I zaraz je wstawię do wody, ale byłam w kawiarni i czy udało mi się przeczytać sto stron? Nie. <laughs> Udało mi się przeczytać czterdzieści. Dlaczego? Bo się zestresowałam. Czasami tak mam. Zestresowałam się, dojadłam szybko sernik i wróciłam do mieszkania. Jestem na dwieście trzydziestej siódmej stronie i zgubiłam właśnie znaczniki. Tak, dwieście trzydziesta siódma strona. I jestem okropnie głodna. Zamówiłam jedzenie dość dawno temu i od kilku minut pokazuje mi, że za chwilę do mnie dotrze. Ale oczywiście jedzenie sobie zamówiłam jako również prezencik na Dzień Kobiet. Jezus, jak mi burczy w brzuchu.
Ale sobie leżysz, rozpraszasz mnie, tak? Rozpraszasz mnie, no tak, rozpraszasz.
Pan czeka. Czy wy widzicie tego pieska? O Jezus. Tego pieska tu. Zawsze tak leżę, jak mam obok jedzenie. Prawda? Tak, dobrze widzicie, mamy cóż kolejny dzień. Nie udało mi się przeczytać tej książki wczoraj, ale za to dokończyłam ją dzisiaj. Czy jestem sceptycznie nastawiona do tego, czy mi się uda przeczytać kolejną książkę w ciągu dzisiejszego dnia? Tak, ponieważ jest godzina w pół do pierwszej, a książka, którą mam czytać dzisiaj, jest troszeczkę obszerniejsza, ale skupmy się na Witajcie w księgarni Hyunam-dong.
To jest tak komfortowa pozycja, która no, pokazuje nam, że nie jest najważniejsze to, aby zadawalać i zaspokajać potrzeby społeczeństwa, tylko przede wszystkim nasze. Jest, jest niesamowicie komfortowa. Jest zresztą napisane tutaj na zakładce, że to przykład popularnego w Korei nurtu healing. Ja już wiem, że pies się otrzepał. Ja już wiem, że po prostu uwielbiam i kocham ten nurt. To, ile komfortu mi przyniosła. Jak ja się uśmiechałam po prostu, bo widziałam, że ktoś ma podobne przemyślenia do mnie. Poznajemy tutaj mnóstwo różnych bohaterów i bohaterek, jednak łączy je jedno. To, że trochę są pogubieni w tym dzisiejszym społeczeństwie. To, że nie wiedzą, w którą stronę mają iść i że nie chcą iść według tego utartego przez wiele lat po prostu schematu, tylko że oni mają po prostu inne potrzeby. Oni przede wszystkim potrzebują się zatrzymać i nie gonić tak w tym wyścigu szczurów, który jest narzucony nam tak naprawdę od dzieciństwa, tylko chcą być tu i teraz, w tej teraźniejszości. Jeszcze dodatkowo książka ma mnóstwo różnych smaczków kulturowych, ponieważ zawiera tutaj różne tytuły filmów, ale przede wszystkim innych książek, które ja zresztą sobie również zaznaczyłam. Nie wszystko to są tytuły, y, tytuły książek, są to też po prostu cytaty, które jakoś złapały mnie mocno za serducho. I dla osób, które będą sięgały po tą książkę, zwróćcie, zwróćcie uwagę na... Na końcu każdego rozdziału jest taki rysunek. I zwróćcie na niego uwagę podczas całego czytania książki, bo fajnie możecie się zaskoczyć. No kurde, nie będę się tutaj aż tak bardzo rozwodziła, bo tutaj <laughs> miałam odpowiedzi tylko na jedno pytanie. Czy książka ta jest idealnym prezentem na Dzień Kobiet? Moim zdaniem tak. Jest to książka, która trafia w moje gusta, którą no, strasznie bym się ucieszyła, gdybym ją dostała. I myślę, że może innym też po prostu pokazać, że czasami warto zwolnić i trochę przystopować i skupić się na teraźniejszości. Jednak zdaję sobie też sprawę z tego, że są osoby, które po prostu nie lubią takich nurtów, ale dla mnie jak najbardziej ta książka dostaje miano idealnego prezentu. Ogólnie, nie tylko na Dzień Kobiet. <laughs> A dzisiaj mamy coś, co myślę może trochę mniej mi się spodobać, ale podchodzę do tego z otwartą głową. No tak, jest to książka, której nie miałam w planach w ogóle czytać. Jednak w ramach tego challenge'u podejmę się tego wyzwania. Jest to książka proponowana przez Empik. Właśnie. Świat książki. Dobra robota. <laughs> Jest to książka proponowana przez Empik na Dzień Kobiet. I jest nią... To była pierwsza pozycja w tej liście od Empika. Bądź Empiku. Venom. Około czterysta pięćdziesiąt stron i ma troszeczkę mniejsze te mm, literki niż Witajcie w księgarni Yunam Dong.
Mocno wierzę w to, że uda mi się ją skończyć. Lubimy Czytać mówi, że czas potrzebny do przeczytania tej książki to około siedem i pół godziny. Książkę wcześniejszą kończyłam tutaj, więc trochę już jestem przytłoczona tą przestrzenią, także lecimy do kawiarni. Tam mój piesek leży, nie wiem, czy go widać, ale leży w bardzo słodki sposób. Ale czemu się do Was odzywam? <laughs> Pamiętacie, co mówiłam na początku o tej książce? Jakby cofam wszystko, w sensie nie pamiętam, co mówiłam, pamiętam tylko, że chyba sama nie chciałabym po nią sięgnąć i jestem <laughs> wdzięczna po prostu temu challenge'owi, że po nią sięgam. Czy jest to literatura najwyższych lotów? Nie. Jest raczej z tych średnich bądź niskich. Jest to książka, jeśli dobrze rozumiem, z Wattpada, ale nie jest wcale źle napisana, w sensie ma bardzo fajne pióro mm, Aleksandra Kondraciuk. Tak, Kondraciuk. I naprawdę przyjemnie się ją czyta. I kurczę, chyba potrzebowałam takiej historii. Na początku myślałam, że wszystko przewidziałam. Się okazało, że hmm, wcale nie. I już będąc w kawiarni z trzy godziny siedziałam, jestem na sto pięćdziesiątej szóstej stronie. To tak już w pewnych momentach miałam takie chichranie, bo no naprawdę śmiesznie się, się ją czytało, w sensie, no fajne momenty są niektóre. I powiem tyle, mam znaczniki. To nie są zaznaczone fajne momenty. Możecie obstawiać, co zaznaczam tymi znacznikami. Powiem na koniec. I od razu mówię, że to nie jest tak jak we wcześniejszej książce tytuły innych książek. Coś innego tutaj zaznaczam. Możecie obstawiać w komentarzach. Jestem ciekawa, czy ktoś zgadnie. No, bawię się dobrze na tej książce. Czy ją skończę dzisiaj? Średnio to widzę. <laughs> Bo no zostało mi ponad połowa. Chociaż powiem szczerze, że tak wciągnęła, że nie wiem, kiedy minęły te trzy godziny. Tak pierwsze osiemdziesiąt stron wiadomo, to było wczuwanie się w historię, ale teraz już jak jestem wczuta w tą historię, trochę mi to vibe'em przypomina Szeptem pierwszą część. Ten Venom trochę jest taki patch, no i ta główna bohaterka też taka trochę Nora. No, daje mi to vibe Szeptem, a Szeptem to moja ulubiona seria, jaka kiedykolwiek powstała. Także nie ma tutaj jakby nadnaturalnych mocy, to od razu powiem, bo w Szeptem jest tam taki, no, są elementy fantasy po prostu, upadłe anioły i tak dalej. Tutaj tego nie ma. No i podoba, po, no, podoba mi się ta relacja między głównym bohaterem a bohaterką. No co mam powiedzieć, wciągnęłam się. Wciągnęłam się i coś czuję, że skończy się na tym, że sięgnę po drugą <laughs> część, ale to zobaczymy. Jeszcze z trzysta stron przede mną, żeby podjąć tą decyzję, ale... A! <laughs> Drogie osoby, Ta książka. Co ona robi z człowiekiem? Bawię się na niej naprawdę świetnie. Mamy dzień numer trzy, jak myślę, już zdążyliście i zdążyłyście się zorientować. <laughs> Mamy godzinę dwunastą. Ja rano jej jeszcze trochę czytałam. Zostało mi około sto pięćdziesiąt stron. Czy ją dzisiaj skończę? To na pewno. <laughs> Ale czy skończę również trzecią książkę? Nie wiem, tak szczerze. Mam w planach jeszcze poczytać trochę w domu, później pójdę do kawiarni. Myślę, że realistycznie patrząc na to, ile mi zostało, to zostały mi trzy godziny tej książki, a w praktyce chciałabym, aby wyszły z tego dwie, ale nie, nie jestem aż tak pozytywnie na to nastawiona. I uwaga, znaczników przybywa. Już mi nawet kolor się jeden skończył, więc jestem ciekawa, czy ktoś już się domyślił, co te znaczniki oznaczają. No i kurde, co im bardziej czytam tą książkę, tym bardziej jestem przekonana, że sięgnę po część numer dwa. Ale to od razu muszę powiedzieć, póki pamiętam, proszę, błagam, niech autorzy i autorki nie piszą o sytuacjach, kiedy ktoś wchodzi do samochodu pod wpływem i później ten samochód prowadzi jako osoba kierująca i nie ma z tego żadnych konsekwencji. Takich rzeczy nie popieram, nigdy nie będę popierała. Jakby prowadzenie pojazdów pod wpływem to jest dla mnie nie. To jest dla mnie bardzo duży minus, zawsze, w każdej książce. Tutaj on również występuje. No i nie wiem, czy coś się zmieni na tych kolejnych stronach. Ma zadziwiająco naprawdę przyjemne pióro Aleksandra Kondraciuk. Ja jak zobaczyłam, że to jest z Wattpada, to byłam taka... Mm, no dobra, nie spodziewam się jakiegoś super fajnego języka, a się naprawdę płynie przez tą książkę. czterysta trzynasta strona. I jakby... Co tam się wydarzyło? Zupełnie się tego nie spodziewałam, a do końca książki zostało tyle! Tyle! I to ma być niby tutaj usprawiedliwione, taki plot twist? Już chyba wiem, czemu powstała druga część. Skończyłam. Jest godzina osiemnasta dnia trzeciego. No i powiem tak, na pewno <laughs> kupię drugą część. Tutaj od razu mówię, jest znacznik wieku szesnaście plus. Ja nie wiem, czy nie dałabym trochę wyższego przez ilość znaczników. Znaczniki to jest strona, na której występuje minimum jedno przekleństwo, więc można tutaj łatwo zobaczyć, że tych brzydkich słów jest po prostu bardzo dużo. No i jest dużo, z-, znaczy dużo, jak na tematykę, mm, której dotyka książka, czyli tego, że no, główna bohaterka, zwyczajna dziewczyna, zakochuje się w gangsterze.
To nie wiem, czy tak dużo, mm, ale jest sporo złych zachowań, które są usprawiedliwiane albo które nie mają konsekwencji, więc to jest taki trigger warning, który ja bym chciała poruszyć, tym bardziej, że nie było chyba żadnych trigger warningów, jeśli, jeśli dobrze pamiętam. No i występują lekkie błędy bądź komplikacje w fabule, ale to, no, to jest książka z Wattpada, więc jakby spoko, podchodziłam do niej z dużym dystansem, ale jednocześnie będąc otwarta i tak jak mówiłam, że naprawdę nie chcę czytać tej książki, tak naprawdę świetnie się bawiłam. I czy jest to książka idealna do polecenia jako prezent na Dzień Kobiet? Jeśli ktoś lubi taką tematykę, to myślę, że może się świetnie na niej bawić. Ja chyba potrzebowałam takiej książki, bo dawno nie czytałam książki z tą tematyką. Tym bardziej, że no mówię, bardzo przypominała mi Szeptem, która jest moją ulubioną serią ever. Um, więc jestem ciekawa w ogóle, co będzie w drugim tomie. I bardzo fajne tutaj były takie przemyślenia z przyszłości głównej narratorki pisane kursywą. To, to było spoko. No i końcówka jakby mistrzostwo. To, co się tam wydarzyło na ostatnich pięćdziesięciu stronach. Absolutnie rozumiem, dlaczego powstała druga część i po nią sięgnę. A teraz, trzeciego dnia, kiedy powinnam już w sumie kończyć trzecią książkę, a dopiero będę ją zaczynała, jest książka z księgarni internetowej, tania książka. I tutaj jest najnowsza premiera, w sensie z tych trzech, bo ona wyszła szóstego marca i jest nią Randka w Paryżu. Nie czytałam opisu, nie mam bladego pojęcia, jakie zawiera motywy i chyba nie chcę czytać, żeby się po prostu zaskoczyć i sama przekonać. Dzisiaj jest już dzień numer cztery. Nie udało mi się tego zrobić w ciągu trzech dni, co mnie absolutnie nie dziwi i mogłam do tego podejść bardziej realistycznie, ale to nic, ponieważ dzisiaj już na sto procent skończę trzecią książkę. I powiem tak, bardzo mnie irytuje główna bohaterka, niesamowicie mnie denerwuje i... I w sumie inni też. Główny bohater tylko mnie nie irytuje, jego jestem w stanie jakby zrozumieć i on jest spoko, a reszta... No jak na razie jestem najmniej do niej przekonana, jest bardzo typowa, to akurat tego się spodziewałam. I jeśli nie będzie tylko jakichś okropnych scen łóżkowych, to będzie naprawdę całkiem ok ta książka. Nie spodziewam się po niej dużo, ładnie mi pasuje w ogóle do paznokci. <laughs> Nie spodziewam się po niej dużo, myślę, że będzie po prostu poprawnym, dobrym romansem, jak na razie tak się zapowiada. I niech tylko ta główna bohaterka przejdzie to swoją ewolucję, bo na pewno przejdzie i wtedy już będzie picobello. To nie jest po francusku, Myślę, że to nie jest w żadnym języku, ale brzmi trochę jak włoski, a tutaj trochę też tych Włoch było. Cóż, książka okazała się być tym, czego się po niej spodziewałam, czyli po prostu spoko romansem. Trochę miałam wrażenie, że już gdzieś kiedyś czytałam, oglądałam tą historię. Bardzo mi przypomina mm, taką trylogię filmów, którego tytułu w ogóle nie pamiętam. One nie są romansami, ale opierają się na podobnym schemacie, czyli że para spędza ze sobą, w sensie para, że chłopak i dziewczyna spędzają ze sobą jeden dzień w jakimś tam europejskim mieście. Tutaj jest dokładnie to samo i się wtedy również poznają. No i wszystko komplikuje to, że główna bohaterka ma chłopaka po prostu. Tutaj, o dziwo, też pojawił się schemat prowadzenia pod wpływem, czego również nie popieram, nawet jeżeli to jest Francja i nawet jeżeli jakieś tam promile są dozwolone. Oni na pewno nie pili tyle, żeby to było dozwolone, więc to od razu mówię, duży minus. Nie było w ogóle żadnych scen łóżkowych, co było bardzo dużym plusem. No i była taka urocza, taka fajna, nic nadzwyczajnego, mam wrażenie. Tania książka ją polecała na Dzień Kobiet. Czy jest idealnym prezentem na Dzień Kobiet? Dla mnie nie, bo ja już dużo po prostu czytałam takich romansów, bądź oglądałam w telewizji, ale jeśli ktoś zaczyna swoją przygodę z romansami, bądź po prostu lubi takie schematyczne powieści, to to jest dobry prezent. I proszę, pamiętajcie, że to były tylko i wyłącznie jedne książki, które ja wybrałam spośród list po prostu, które przygotowały specjalnie księgarnie na tą okazję. Były tam inne książki, również takie, które czytałam. W jednej księgarni były polecone lekcje chemii, których ja w ogóle uważam, że są idealnym prezentem na każdą możliwą okazję. Była też, akurat mam tą książkę ze sobą, tylko nie wiem gdzie, Moc miłości Jenny Ortegi, która uważam, że jest bardzo dobrym prezentem na Dzień Kobiet i nie tylko dla po prostu dziewczynek bądź młodych osób, które są w okresie dojrzewania, bo jest tam dużo właśnie takich fajnych przemyśleń, ale to nie o tym miał być ten filmik. Witajcie w księgarni Hyunam-dong, polecone przez Świat Książki. Dla mnie bardzo dobry byłby to prezent, bo ja uwielbiam po prostu literaturę azjatycką, a myślę, że dla innych też może to podpaść, ponieważ jest to bardzo komfortowa książka. Dalej mamy Venom, polecone przez Empik. Jeśli ktoś szuka takiego rozrywkowego, że tak powiem, young adult slash romansu, takiego już osiemnaście plus, to również bardzo dobra rozrywka. Ja potrzebowałam tego w tym momencie i znalazłam, więc dzięki. I tania książka, Randka w Paryżu. Dla mnie schematyczna, ale dużo ludzi lubi takie schematy. Na pewno urocza, więc jeśli ktoś tego szuka, to również to jest dobry prezent. Co z tego wynika? Absolutnie nic, że każdy ma inny gust, każdy ma inne potrzeby, w danym momencie również różnią się od etapów życia, w jakim jesteśmy.
Ale dziękuję księgarniom za to, że w ogóle zrobiły taką zakładkę. Wiem, że to jest, no wiadomo, chwyt marketingowy i tak dalej, ale dziękuję, że znalazły się tam różnorodne pozycje. Jakie przeglądam, naprawdę były tam różne książki z różnych gatunków, a to są tylko i wyłącznie moje wybory, które ja też po prostu chciałam przeczytać. No i co, całe przedsięwzięcie zajęło mi jeden dzień więcej niż w sumie zaplanowałam i w sumie gdzieś podświadomie absolutnie się tego spodziewałam, bo przeczytać trzy książki w trzy dni to jest trochę szybko, patrząc na to, że robiłam też po prostu inne rzeczy, które musiałam zrobić w danym dniu, a nie tylko poświęcałam się czytaniu. Dzięki bardzo, jeśli obejrzeliście do końca i obejrzałyście. Zachęcam oczywiście do zostawienia subskrypcji oraz podzielenia się w komentarzach, czy Wy dostałyście może jakąś książkę na Dzień Kobiet, a jeśli nie, to jaką byście chciały dostać. No i oczywiście do zostawienia łapki w górę i dzięki. Widzimy się za tydzień.